Piłkarze Polonii Kępno przegrali swój pierwszy mecz sparingowy z czwartoligowym Startem Namysłów 1-2. O wyniku zdecydowało 5 minut drugiej części meczu. Wówczas padły wszystkie bramki. Mimo iż trener Bogdan Kowalczyk nie mógł skorzystać w tym meczu z wielu swoich piłkarzy, to jednak pierwsza połowa mogła się podobać. Akcji podbramkowych było co prawda jak na lekarstwo, jednak przynajmniej biało-niebiescy nie popełniali tak dużo prostych błędów jak w drugiej odsłonie. Duży wpływ na przebieg meczu miała z pewnością aura. Wysoka temperatura dała się we znaki piłkarzom obydwu drużyn, ale trener Bogdan Kowalczyk nie mógł sobie pozwolić na komfort wymiany praktycznie wszystkich zawodników drugiej części meczu, jak to uczynił jego kolega z Namysłowa.
Dzięki temu, że nie było tych chłopaków, to kilku młodych chłopaków mogło się pokazać w większym wymiarze czasowym. Na pewno nie graliby całego, czy tam 80-70 minut, gdyby byli wszyscy zawodnicy. Ale na pewno to był nasz pierwszy sparring po przerwie. I tak czasami mecze wyglądają, że brakuje jeszcze tempa, tym bardziej, że też dzisiaj było bardzo ciepło, pogoda nie sprzyjała tutaj jakimś tam takim, no, pokazać swoje możliwości motoryczne. No, tym bardziej, jak mówię, też jesteśmy w okresie przygotowawczym. No, tutaj ten mecz, nie wiem, tak jak powiedziałem, no nie rozczarował na pewno nasz pierwszy mecz i uważam, że z meczu na mecz powinno być coraz lepiej, tym bardziej, że no, będą do nas dołączały kolejne osoby.
Ogólnie nowe ustawienie jest testowane, sprawdzane, nowa formacja, także powoli do przodu. Nawet mogę powiedzieć, że to troszkę w pierwszej połowie słabo wyglądało, w drugiej już troszkę chłopakom nakreśliłem mniej więcej, jak to ma wyglądać. Wyglądało to o wiele lepiej, ale najbardziej jeszcze te sytuacje niewykorzystane bolą z tamtego sezonu. Dużo ich było, takich klarownych, a strzeliliśmy z takich, co bym się w ogóle nie spodziewał.
Dla Polonii gola strzelił Marcin Gruszka, który wykorzystał jedenastkę po tym, jak wcześniej został faulowany. Dla Startu trafiali Paweł Zieliński i Łukasz Biczysko.